Gromadzimy się dzisiaj na jednej z najważniejszych uroczystości państwowych Polski i Polaków, rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja.
Trzeciego maja mamy co świętować i co roku państwowe święto całym narodem celebrujemy.
W ponad pięćsetletniej historii polskiego parlamentaryzmu Konstytucja z dnia trzeciego maja jest uznawana za jego najwybitniejsze i najbardziej dalekowzroczne dokonanie.
Pierwsza pisana konstytucja w Europie należy do Polaków. W skali światowej wyprzedził nas jedynie tworzący swoje demokratyczne struktury naród amerykański. dwieście trzydziesta druga rocznica uchwalenia Konstytucji trzeciego maja przybliża piękną kartę polskiej historii.
To dzisiaj też jest bardzo istotne, żeby suweren, społeczeństwo miało jak największy wpływ na funkcjonowanie państwa, żeby jednoczyło się z państwem, żeby integrowało się, no i w sposób patriotyczny doceniało wartość państwowości, wartość demokracji.
W stolicy Warmii i Mazur odbywają się uroczyste obchody. Jest to dzień bardzo doniosły i pomijający różnice w poglądach. Można było usłyszeć podczas apelu.
Myślę, że wszyscy świadomi, zarówno i politycznie, ale przede wszystkim obywatelsko, społecznie, jesteśmy zgodni co do wartości zapisów Konstytucji trzeciego maja. No i oczywiście w tej sytuacji dużego niepokoju, globalnego też zagrożenia, a nawet agresji tuż za granicami naszego kraju w Ukrainie, musimy być bardzo przezorni i bardzo dbający o wartości wolności, o wartości demokracji, o wartości państwa.
Nasza konstytucja w jednym akcie zawierała wszystkie podstawowe prawa i obowiązki obywateli, ustanawiając nowoczesne i stabilne jak na ówczesne czasy podstawy państwa i stała się fundamentem polskiego społeczeństwa obywatelskiego.